Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy właśnie w trasie. Je... Jesteśmy w Rozprzy, dokładnie. Jedziemy właśnie w pewne miejsce. Za chwilkę wam powiem, w jakie to miejsce, powiem wam już jak dojedziemy na miejsce i powiem wam co i jak, po co tutaj przyjechaliśmy, dlaczego, ale jesteśmy właśnie w podróży. Ewa jest moim kompanem, ja miałem jechać sam, ale moja ukochana jest takim moim kompanem życiowym, że nie pozwoliła i powiedziała: dobra, jadę z tobą i będziemy razem wracać, żebym ja się nie martwiła, będziemy wracać w nocy, więc to jest szybki wypad. Oczywiście przed tym jak zaczniemy, serdecznie zapraszam do wspólnego uśmiechu. Uśmiechajmy się, cieszmy się życiem, doceniajmy to, co mamy, bo to jest bardzo, bardzo ważne w życiu, aby doceniać wszystkie mm, rzeczy, które nas otaczają, co mamy, no wszystko, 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 dosłownie wszystko. Oczywiście, słuchajcie, jedziemy samochodem four mobility, ponieważ no miniarz by nie dał rady, ale już się przymierzamy do tego, żeby zmienić samochód yy, na stałe. Więc tak, teraz mamy Q dwa, a jeśli ktoś chciałby skorzystać też z four mobility, four mobility nie jest tylko w Warszawie, ale też w innych miejscach, dostaję w opisie link do aplikacji i dziesięć złotych, pokazałem pięć, dziesięć złotych na start, czyli możecie sobie wykorzystać i, i pojeździć, i spróbować. Jesteśmy właśnie w jakiejś takiej małej miejscowości. Jest naprawdę fajnie, takie urokliwie jest, cisza, spokój. Fajnie jest się oderwać od Warszawy, bo w Warszawie jest niby super, ale jednak lepiej jest czasami tak się oderwać do takiego, do takiej ciszy.
Ej, podejrzewam, że może w przyszłym tygodniu. Siema.
Dzień dobry.
E, wybiłeś mnie.
<laughs> Ojoj, tak właśnie nagrywa się vlogi. Dobra, lecę do sklepu, jesteśmy właśnie pod Żabką i lecę do sklepu.
Co tam, kochanie, jak ci mija podróż?
Świetnie, kochanie.
W moim towarzystwie najlepszym.
W twoim towarzystwie najlepiej, cały czas nagrywasz Instastory, więc tak mija podróż.
No bo stwierdziłam, że wykorzystam tą godzinę taką, wiecie, wolną i poodpowiadam na pytania, bo tak zawsze, no nigdy tego nie robię. Kiedy to ostatni raz zrobiłeś pytania na Instagramie i odpowiadałeś?
No właśnie też dawno.
No?
I też powinien to zrobić.
No właśnie.
Ale z tobą podróżami zawsze miałem super. Znaczy, my jesteśmy w ogóle taki partnerzy sto procent, prawda?
Partner in crime.
Tak jest.
Górka, miejscowość Górka.
Jesteśmy w górce. Jeśli ktoś jest z górki...
Była, była raz prze? Nie. Źle powiedziałam.
Nie wiem. Nie raz. <laughs> Nie wiem.
Rzes prze? No, o, pszczółka, zobacz.
Dało No.
Ej, w ogóle to jest takie śmieszne, bo pamiętam, jak kiedyś jeszcze zaczęłam jeździć na koncerty i zaczęłam, wiecie, bywać w takich mniejszych miejscowościach. I ja powiem wam szczerze, że po prostu ja nawet nie mam rodziny gdzieś na wsi, więc takie miejsca są dla mnie totalnie obce. I jestem takim mieszczuchem po prostu. I tam były, wiesz, takie ze słomy, te, takie ze słomy pod na przykład domem jakieś takie...
Już Wojnowice.
Wiesz, o co mi chodzi?
No siano jest wbite w takie białe.
Ale takie na przykład, ale na przykład taki jakiś ludek był ułożony.
Tak?
No, to tak przed dożynkami.
Fajnie.
Wiesz, że ja nie wiedziałam, co to są dożynki?
No dożynki są takie święto chyba, nie? Takie...
Ale to jest święto po... Ty też nie wiesz.
Po, po zbiorach ż, ż, tego, żyta.
Po zbiorach. Tak, ja nie wiedziałam.
Żyta, ż, po żniwach.
Super, ja w ogóle się bardzo cieszę, jak tak Gdzieś wyjedziemy poza Warszawę, bo można zobaczyć taki trochę inny świat, który też ma swój urok.
Fajnie, jest taki chilling.
Tak wszystko tu jest takie spokojne, ludzie tak wolno jeżdżą <laughs> samochodami.
No. Tak.
Youri się cały czas denerwuje.
Ludzie się w ogóle nigdzie nie śpieszą.
Nikt, tak, to jest w ogóle...
Ja na przykład potrzebuję gdzieś dojechać na czas szybciej. A jest sobie sześćdziesiąt na godzinę, w ogóle luzik.
No. Ale fajnie, to jest fajnie tak zobaczyć.
Ale jest fajnie. Fajnie, ja lubię w ogóle wieś. Bardzo lubię wieś. Lubię sobie tak wyjechać i tak pochillować. Jest naprawdę super.
A powiedziałeś w ogóle widzom, gdzie jedziemy?
Nie, zaraz powiemy na miejscu.
Dobra. Ale was trzyma w niepewności, skubany, no.
<laughs> Jeśli chodzi o sprzęt muzyczny, to mój niestety kontroler padł. Musiałem na szybkości wypożyczyć kontroler. Kontroler jest z W S D J Studio. Z tego miejsca, w którym grałem zresztą dwa swoje sety, dwa albo trzy nawet sety live, jak była cała ta, wiecie, zamieszanie z sami wiecie kim, albo z czym bardziej. E, więc tak, jeśli chcielibyście się nauczyć grać, ktoś chciałby spróbować swoich sił w D J-ingu, to zapraszam do W S D J Studio.
A ja w ogóle się zachwyciłam, jaki ten kontroler jest śliczny.
Jest piękny, co?
Naprawdę jest przepiękny.
Jest to, maszy- jest to maszyna. Bardzo duża maszyna. Oh yeah!
Mysza.
Mam też do Was dużą prośbę. Wiem, że zawsze mogę na Was liczyć i chciałbym Was bardzo prosić, abyście pomogli chłopakom właśnie z W S D J Studio rozkręcić ich Instagrama. Robią fajną inicjatywę, bo uczą młodych, starszych grania, muzyki. Jest to coś takiego ambitnego, więc mam do Was ogromną prośbę. Wpadajcie teraz na ich Instagrama. Link jest w opisie, zostawcie follow i obserwujcie, co się u nich dzieje, a dzieje się u nich naprawdę dużo i naprawdę możecie fajne rzeczy tam zobaczyć. Jak Was interesuje, jak wygląda D J-ing, jak to powstaje, jak, jak się uczą ludzie grać, no to wpadajcie i zobaczcie sami. Cześć. <laughs> Słuchajcie, jestem w koszuli. A dlaczego jestem w koszuli? A to dlatego, że dzisiaj gram wesele. Bardzo rzadko gram wesela, ponieważ u mnie warunkiem zazwyczaj jest brak disco polo na weselu, na którym gram. U mnie na weselu, u nas na weselu, o, tutaj ma moja narzeczona. U nas na weselu również nie będzie disco polo. Tym razem będzie bardzo funkowo, będzie nowocześnie, miło, przyjemnie. Jesteśmy koło Częstochowy, w takim dworku. Jest naprawdę...
Pięknie tu jest.
Naprawdę jest tutaj bardzo fajnie, tak urokliwie. I no też fajnie, bo Ewa ze mną pojechała, może też zobaczyć, coś podpatrzyć.
Ja już podpatrzyłam.
Już podpatrzyła, ponieważ my też szykujemy się na nasz ślub, który odbędzie się za rok.
No jak?
Nawet już mamy, można powiedzieć, datę.
No mamy datę, ale dostosowaliśmy datę właściwie pod właśnie D J-a.
Tak jest, więc
<laughs> To jest taka data jeszcze na dziewięćdziesiąt procent, bo musimy zobaczyć jeszcze miejsce, czy się sklei to wszystko czasowo.
tak. Tak. U nas z D J-em będzie mój kolega, który bardzo dobrze prowadzi wesela i jest naprawdę świetny, jest, ma te daty już zapełnione praktycznie do przyszłego roku, pewnie nawet do dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc
On ma jedną wolną datę na za rok.
tak jest. Więc tak, słuchajcie, więc data już jest wstępnie, a tymczasem idę zagrać u kogoś innego na weselu. No dajcie z...
Ale mogę coś jeszcze powiedzieć?
Patrzcie, patrzcie, jak jestem elegancko ubrany.
Ja też. Jestem ubrana w dres i w twoją koszulę. Ja wam w ogóle chcę powiedzieć, że nawet chyba już mamy, znaczy mam trzy miejsca Które mi się mega podobają i jeżeli zgra się to z terminem właśnie D J-a, bo, bo gadaliśmy o tym długo z Jurim i stwierdziliśmy, że dostosujemy datę pod D J-a.
Tak.
Dlatego, że chcemy mieć naprawdę fajną osobę, która będzie su-, grać super muzykę, ale która też to wesele fajnie poprowadzi. W taki sposób, jaki my lubimy. Czyli niekoniecznie taki, no nie wiem jak to powiedzieć, tradycyjny weselny, przaśny, no.
Taki przaśny. Przaśny. My nie będziemy na przykład mieć takich zabaw typu, że wpuszczanie sobie jedną nogawką jajka i drugą musi wyjść. E, takie z...
O Jezu, jest taka zabawa na weselu?
są, tak, że, że kobieta, facet musi siedzieć, kobieta wpuszcza jedną nogawką jajko i musi tutaj prowadzić, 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 drugi tego.
Oh my god.
No, to są takie zabawy.
I to właśnie totalnie nie chcemy czegoś takiego. I wiem, Youri mi opowiadał właśnie swoim koledze, ja go nie znam osobiście, ale ufam Juriowi, bo Youri też się na tym trochę zna.
Dobra, słuchajcie, kończę, lecę e, grać. Będzie naprawdę super, czuję to. A jeszcze kolejna rzecz, ustaliliśmy, że do naszego ślubu ja zrzucę prawie dwadzieścia kilo, około osiemnaście kilo, więc e, będę wyglądać zupełnie inaczej.
Mhm.
<laughs> Tutaj już nie ma wybacz. Tutaj musi to być.
Po prostu Youri musiał mi się oświadczyć, żeby mieć motywację, żeby naprawdę schudnąć.
Tak jest, dokładnie.
Będziesz wyglądać tak, jak cię poznałam, to jak wyglądałeś.
Dobra, kończę. Wtedy jeszcze miałem włosy, teraz nie będę miał. Kończę, widzimy się potem. Ciao.
U was jest ze mną tak. Jak za mało mówię, Ewa jest zupełnie inna u siebie na kanale niż u ciebie. Jest, w ogóle jesteście sztuczni i nienaturalni. Jak za dużo gadam, ona ci przerywa. Nie daje ci dojść do słowa, więc ja już zgłupiałam.
I siemanko, słuchajcie, jestem już w domu. Nie nagrywaliśmy nic w nocy, ponieważ jechaliśmy samochodem i było ciemno i no, nie chciałem rozpraszać siebie. Wróciliśmy około szóstej, impreza się udała, to jest najważniejsze. I tak pokrótce wam powiem, jak wygląda właśnie e, impreza, przygotowanie do takiej imprezy D J-a weselnego. To polega na tym, że trzeba pojechać dwie godziny wcześniej przed przyjazdem pary młodej z kościoła, podłączyć to wszystko, ogarnąć to wszystko, rozpakować i no i później czekamy, jak przyjeżdża para młoda. Następnie jest cała impreza. Po imprezie trzeba to wszystko jeszcze raz zwinąć, zapakować do auta i dopiero wraca się do domu. Czyli wczoraj, jak wstałem o godzinie ósmej, to poszedłem spać o godzinie szóstej. dwadzieścia dwie godziny byłem na nogach. Cały czas jakby funkcjonowałem, działałem, więc yy, nie jest to taka łatwa praca, jak to mi się wydaje. Czasami jest tak, że na przykład wszystko jest na głośnienie, cała reszta jest na przykład na miejscu i tylko D J przychodzi i podłącza się. Troszeczkę jak w klubie. Ja miałem taką sytuację, że musiałem to wszystko przywieźć, głośniki, statywy, ogarnąć kontroler i całą resztę i później impreza. No i cała impreza również trzeba kombinować, kminić tak, żeby tych ludzi zachęcić, żeby oni tańczyli, żeby oni się bawili. Tak to wygląda. Ciężka praca, naprawdę ciężka. Oczywiście zaraz powiecie, że są cięższe prace, oczywiście nie, jakby nie przeczę temu. Fizycznie taka wykańczająca. Ja coś takiego mam, że wolę wrócić do domu na przykład w nocy i przespać się i wstać już w swoim łóżku. Myślę, że wiele osób tak ma. Wstać w swoim łóżku i sobie tutaj, wiecie, wstać, już funkcjonować, działać, nagrać film do końca, zmontować. Mam nadzieję, że troszeczkę wam uchyliłem rąbka tajemnicy, jak wygląda właśnie życie D J-a weselnego, bo D J-a klubowego zupełnie inaczej wygląda, bo do klubów się wchodzi, podłącza się sprzęt swój i zaczyna się grać i ludzie przychodzą do tego klubu przypadkowi. Nie są ludzie nastawieni na daną muzykę. Tutaj na przykład miałem muzykę funkową i dużo było muzyki funkowej oraz muzyki takiej rozrywkowej, po prostu komercyjnej, więc było naprawdę super, a w klubach jest troszeczkę inaczej.
Musisz działać, musisz wyczuwać tych ludzi, bo tam są ludzie przypadkowi. Ale też jest tak, że jest nastawiony jakoś muzycznie w jakimś kierunku i ludzie już przechodzą na daną muzykę do klubu, więc to też tak bywa. Jeśli chcielibyście takie Q and A z życia D J-a, jak to wygląda, w jaki sposób to działa, to chętnie dla was nagram i um, wrzucę na YouTube'a, tylko napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego. Słuchajcie, ja na ten moment żegnam się z wami, ponieważ idę montować ten film i będę go dodawać. Um, Mam nadzieję, że taki film z podróży, z pracy, innej niż YouTube. Często się pytaliście, gdzie pracuję, więc pracuję też jako D J. Wrzucam wam taki film na YouTube, mam nadzieję, że wam się spodoba. Dajcie oczywiście znać, czy jest ok, czy nie jest ok. Więc jeśli się podobało, łapeczkę w górę, jeśli się nie podobało, łapeczkę w dół. Jeśli się podobało średnio, napisz, dlaczego podobało się średnio. A ja tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia. Salut, ciao!